Co z nogą Justyny Kowalczyk? Czy da radę, czy dobiegnie? Pytają polscy kibice, którzy nie mogą doczekać się medali i sukcesów, a czasem decydują o tym dosłownie milimetry. Szczegóły za kilka minut w wiadomościach. Krzysztof Ziemiec, witam i zapraszam. Chciałby się powiedzieć, nie tak miało być, panowie i panie, nie tak. Liczyliśmy na kolejne po niedzielnym złocie Stocha sukcesy, ale będziemy musieli na nie jeszcze trochę poczekać. Dziś nie udało się naszym zawodnikom ani w łyżwiarstwie szybkim, ani w snowboardzie, o innych dyscyplinach już nawet nie mówiąc. W Soczi wszystko to obserwuje dla widzów wiadomości Jarosław Kuś. Jarku, powiedz nam, gdzie leży problem, no i kiedy możemy liczyć na jakiś nowy medal?
Spokojnie, Krzysiu, to dopiero piąty dzień igrzysk i wszystko jeszcze przed nami, choć rzeczywiście masz rację, trzeba przyznać, inni te medale zdobywają jakoś sprawniej. Na przykład panczeniści, nie nasi, ale ci z Holandii zdobyli tutaj już tylko w łyżwiarstwie szybkim, uwaga, aż 10 medali. Nasi dzisiaj startowali i zajęli 14 i 16 miejsca, ale trzeba też głośno powiedzieć, to nie był ich ulubiony dystans 1000 metrów. Oni będą startować na 1500 w sobotę i tam liczymy na medale. Zresztą w sobotę będzie startował także Kamil Stoch i także on przecież jest naszym faworytem nawet do złota. A jutro wielkie emocje, startuje Justyna Kowalczyk, 10 km stylem klasycznym, to jej ulubiona konkurencja, królowa nart właśnie w tej konkurencji. Kto jutro o godzinie 11 pracuje, powinien pracę na chwilę przerwać, poprosić szefa, by wspólnie usiąść przed telewizorem i kibicować Justynie. Ona wystartuje z numerem 43, dokładnie o 11:21 i 30 sekund.
Dziękuję Ci bardzo. To był z Soczi nasz specjalny wysłannik Jarosław Kuś. Prosimy zatem szefów, nawet wcześniej o godzinę lub dwie wolnego. Od 10 bieg z Justyną Kowalczyk na antenie TVP Info. Cała kibicująca naszym sportowcom Polska martwi się jak kraj długi, szeroki o stopy Justyny Kowalczyk, ale nasza zawodniczka nie zamierza składać broni. Zapewnia, że będzie walczyć, a o kontuzji nawet nie chce mówić. Godzina prawdy już jutro, a jak to wszystko oceniają lekarze i specjaliści, o tym Elżbieta Byszewska.
Przyjechała po złoty medal i nie odpuści. Choć nie można powiedzieć, by na Igrzyskach Olimpijskich w Soczi była w olimpijskiej formie.
To jest to miejsce złamania.
Dokładnie, złamana piąta kość śródstopia. Z taką kontuzją Justyna Kowalczyk będzie jutro walczyła o złoto w Soczi.
To jest poważne złamanie?
To może się stać poważnym złamaniem, jeżeli by się ewentualnie przemieściło. Natomiast jest to złamanie, które na pewno jest bardzo bolesne.
Och, Justyna teraz się przewróciła.
Ten upadek też był bolesny, biegi łączone, Justyna szósta. Była na mocnych środkach przeciwbólowych, ale musiała też połknąć gorzką pigułkę przegranej ze swoją najgroźniejszą rywalką, Marit Bjørgen.
Dotykając tej części stopy się jej nie czuję.
To właśnie wtedy pierwszy raz mówi o swojej kontuzji i pokazuje mocno spuchniętą stopę.
Chciałam po prostu jakby czarno na białym im pokazać, że z różnymi ocenami eksperckimi ludzi, którzy znają się tak na biegach narciarskich, jak ja na astronomii, można by było poczekać.
Odpadła w sprincie, ale jutro. Jutro jest dla niej decydujące starcie, najważniejsze być może w całej jej karierze. 10 kilometrów klasykiem to jej ulubiona konkurencja.
To jest bezpieczne.
I według Roberta Śmigielskiego, ortopedy, który kilka lat się nią opiekował, nie ma takiej siły, która mogłaby ją jutro zatrzymać.
Znam ją. Jeżeli naprawdę nic się nie stanie, jeżeli ta stopa jej nie odpadnie, nie urwie, będzie zabezpieczona w sposób właściwy, ona pobiegnie. Ona pobiegnie i da z siebie tyle, ile będzie mogła dać.
Tak jest w każdej dyscyplinie sportu. Ciężarowca boli wszystko, a mimo to podnosi ponad 200 kg. Siatkarze grają na blokadach, na środkach przeciwbólowych, a skaczą po 2 metry w górę.
Petra Majdić, 4 lata temu w Vancouver. Biegła po olimpijski brąz z połamanymi żebrami i pękniętą opłucną. Niektórzy już na starcie przyznali jej medal.
Ona na kolanach pójdzie.
Marian Kasprzyk, legenda boksu.
Garda jest.
Już w pierwszej rundzie złamał kciuk w prawej ręce. Mówi, że bolało jak diabli. Palec leczył jeszcze 2 lata po olimpiadzie, ale złoto z Tokio przywiózł.
No jasne, że warto, jasne. I to nie raz bym tak zrobił, żeby mieć to złoto. No jest to naprawdę człowiek szczęśliwy.
Jutro kciuki będzie trzymał za Justynę Kowalczyk.
Ja wiem, że ona jest naprawdę mocna i że zrobi to. Wierzę w nią.
Stopa Justyny to teraz najważniejsza stopa w Polsce. Wystarczy, by jutro Justyna Kowalczyk nie myślała o bólu.
Jak zwykle postaram się po prostu pobiec jak najlepiej potrafię. Ostatni bieg na 10 km dał mi piąte miejsce, 10 przed nim dało mi miejsca pierwsze, więc zobaczymy, co będzie.
Ona jest już zaprawiona w bojach.
10 kilometrów klasykiem. Ten dystans to jej największa szansa w Soczi na miejsce na podium. Pytanie tylko, czy ze złamaną stopą będzie mogła rozwinąć pełną moc, rozwinąć skrzydła. Elżbieta Brzewska, Wiadomości.
Trzymamy kciuki pani Justyny. A teraz w wiadomościach o zjeździe, jakiego jeszcze nie było. Po raz pierwszy w historii igrzysk przyznano dziś dwa złote medale. Może trudno w to uwierzyć, ale nowoczesne elektroniczne stopery nie kłamią. Identyczny czas przejazdu w zjeździe uzyskały dwie zawodniczki. Obie stanęły na najwyższym stopniu podium i obie dostały po złotym medalu. Nawet najstarsi komentatorzy nie pamiętają takiej sytuacji, ale przypominają, że w sporcie często decydują dosłownie milimetry. Michał Siegieda.
W historii narciarstwa alpejskiego na igrzyskach czegoś takiego nie było. Najpierw Szwajcarka Dominique Gisin dojechała do mety z czasem minuta 41 sekund i 57 setnych.
No i Gisin zbliża się do momencie. Mamy dwie Szwajcarki na prowadzeniu.
Dokładnie taki sam wynik kilka chwil później miała Słowenka Tina Maze.
No i Tina Maze czy Dominik Gisin i co? Taki sam czas! Coś niewiarygodnego!
To nałożone na siebie oba mistrzowskie zjazdy, identyczny wynik na trasie, która miała prawie 3 km, pokazuje, jak wyrównany jest poziom zawodowego sportu.
It's great feeling because with Dominic we are really good friends and the same generation and the same mentality, and it's nice to see her.
To świetne uczucie, ponieważ jesteśmy z Dominik przyjaciółkami. Fajnie jest zobaczyć ją na podium obok siebie. Dwie szczęśliwe, uśmiechnięte twarze.
Warto wiedzieć, że zawodniczkę pierwszą i ósmą na mecie dzieliła różnica mniejsza niż sekunda.
Znaczyła coraz gorsza. Ostatni rzut do mety Julie Mancuso, która absolutnie chce walczyć o medal, ale przegrywa o 99 setnych sekundy.
Dlatego to muszą być najbardziej zaawansowane technologicznie igrzyska w historii. W bobslejach zamontowane są specjalne urządzenia, które mierzą prędkość, przyspieszenie i położenie pojazdu i natychmiast przesyłają te dane. W biegach narciarskich zawodnicy są śledzeni przez moduły GPS. Czas łyżwiarzy szybkich mierzy się z dokładnością do tysięcznej sekundy dzięki promieniom światła umieszczonym w lodzie na mecie. A do tego każda reprezentacja na igrzyska bardzo skrupulatnie przygotowuje swój sprzęt.
Łyżwiarze, bobsleiści, saneczkarze, skoczkowie narciarscy, to wszystko są technologie, to wszystko idzie do przodu. To są niuanse, ale to są niuanse, które powodują to, że właśnie będziemy lepsi o tą 1/100 sekundy od naszego rywala.
Czasem decydują wręcz tysięczne części sekundy.
No i rozpoczęli Zbigniew Bródka.
Takie są różnice w zawodach łyżwiarzy szybkich.
Konkurs na niesamowicie wysokim poziomie, to po prostu wyniki są mega kosmiczne. Nie spodziewałem się, że nawet 1,97 to będzie akurat 16 miejsce.
Justyna Kowalczyk na poprzednich igrzyskach w Vancouver o ułamek sekundy była lepsza od Norweżki. Dzięki temu w biegu na 15 km zdobyła brązowy medal.
Mam długie nogi, długie i chude, zresztą Kristin też, <laughs> ale ja mam duszę.
Michael Phelps, 18-krotny mistrz olimpijski na igrzyskach w Londynie, poznał smak porażki. Złoty medal na 200 metrów stylem motylkowym przegrał o 0,05 sekundy.
It's unbelievable.
Polscy kibice do dziś wspominają, jak 5 sekund
Spokojnie, mamy dużo czasu.
zdecydowało o sukcesie naszych piłkarzy ręcznych.
Pusta bramka, gol, gol!
Mało kto pamięta, z kim wtedy graliśmy i jaki dokładnie był wynik, ale ta bramka i jej autor przeszli do historii.
Sport jest nieprzewidywalny i jeżeli dwie drużyny prezentują podobny poziom, no to gdzieś się w końcówce meczu decydują o wyniku końcowym detale, niuanse i takie zwykłe sportowe szczęście i nam to dopisało, ja rzuciłem tą bramkę.
Minimalne różnice na mecie, zwycięstwa o ułamki sekund albo o milimetry. Tego wszystkiego w sporcie będzie coraz więcej, ale na takie emocje kibice czekają najbardziej.
Slalom będzie już sobie odpuszczała.
Michał Siegieda, Wiadomości.
No, ta mina trochę taka nie.